Drodzy diecezjanie, kiedy dzisiaj patrzymy na kościoły, kaplice, klasztory, na naszą rzeczywistość, to chcemy zauważyć, że to wszystko wzięło początek od tej groty, od stajenki, od tego miejsca, w którym doświadczyliśmy jako ludzie szczególnego obdarowania, kiedy to Bóg obdarował nas sobą, w osobie Jezusa Chrystusa. I dlatego też chcemy w tym uczestniczyć w wydarzeniu, jakim jest Boże Narodzenie, z tym poczuciem wdzięczności za ten wielki dar, jaki Bóg skierował wobec każdego z nas, po to, aby mógł Jezus ze swoją miłością rodzić się również w naszym życiu, w naszym sercu, w naszej rodzinie. I dlatego też chciałem przekazać w tym klimacie świątecznym serdeczne życzenia dla wszystkich, kiedy będziemy trzymali ten biały chleb w ręku, kiedy będziemy się dzielić z bliskimi. Może w tym roku ten inny klimat, może bardziej smutny, może bardziej taki ograniczający nas, ale pozostaje treść ta sama, czyli to doświadczenie bliskości Boga. I chciałbym życzyć, żeby to obdarowanie było również procesem, który nas angażuje, obdarowaniem, tak jak Bóg to uczynił, miłością, pokojem, dobrocią, życzliwością, uśmiechem, aby to trwało również w naszej wspólnocie. I dzisiaj również potrzeba, myślę, życzyć odwagi, kreatywnej e, także podejścia, postawy do tej rzeczywistości pandemicznej, którą mamy, abyśmy dla siebie nawzajem byli po prostu dobrzy i życzliwi. E, Też ten czas niech będzie wyrazem ciągłej pamięci o tych, którzy może są w trudniejszej sytuacji, może są samotni, abyśmy do nich dotarli także poprzez środki społecznego przekazu, żeby nie zabrakło dzisiaj nikogo, kto będzie osamotniony, ale niech doświadczy tej bliskości Boga przez nasze również pośrednictwo.